Miniony piątek obfitował w wydarzenia organizowane w Miejskim Domu Kultury. Pierwszym z nich był wernisaż prac Anety Panas, łańcuckiej artystki. Wystawa, której otwarcie odbyło się w piątkowe popołudnie, zatytułowana została Na przestrzeni czasu. Jak wspomina sama autorka,
Te prace, które tutaj prezentuję, są no, zbiorem takim, tak jak sam tytuł mówi, gdzie jest to jakaś tam gra słów, na przestrzeni czasu. No, ten, ten czas jest nieuchwytny i jego cechą jest to, że cały czas się zmienia. I te prace, które tutaj są, no, powstały w ciągu ostatnich tam kilku lat i właśnie tutaj. A jak widać, są różnorodne bardzo, bo, bo wcześniej gdzieś tam y, bardziej starałam się y, segregować tą formę, dokonywać takiej y, estetycznej y, segregacji tych zbędnych elementów i stawiałam na taką czystą formę kontrastów czerni i bieli. Y, wszystkie je cechuje to, że jest to forma abstrakcyjna.
wystawa została oficjalnie otwarta przez burmistrza miasta Łańcuta Rafała Kumka oraz wiceprzewodniczącego Rady Miasta Łańcuta Adama Opałkę.
Wernisaż wystawy Anety Panas na przestrzeni czasu uważam za otwarty.
Kiedy zobaczyłem tą sztukę abstrakcyjną, tak na ogół mi się kojarzyła abstrakcja z chaosem. Tym razem, widząc te obrazy, zobaczyłem w nich taką, ja nie jestem może znawcą sztuki, elegancję. Elegancję formy. Nie ma tutaj przerostu tej treści.
Kolejnym wydarzeniem urozmaicającym piątkowy wieczór był wykład z serii Z dziejów dawnego Łańcuta, prowadzony przez panią Joannę Klus, kierownika działu historii miasta i regionu Muzeum Zamku w Łańcucie. Prelekcja obejmowała temat obronności na zamku w Łańcucie, a jej tytuł brzmiał Twierdza Lubomirskich kontra wojny północne. Obydwa wydarzenia wzbudziły ciekawość mieszkańców, na co wskazała liczna obecność zarówno słuchaczy wykładu, jak i uczestników wernisażu.